Ludzkość ciągle spiera się w kwestii swojego pochodzenia. Jedni wypierają się naukowych twierdzeń, zastępując je religijnymi tezami. W ten sposób tworzy się błędne koło, nie doprowadzające do wyznaczonego rezultatu. W starożytnych księgach opisywano losy tamtejszych ludzi. Społeczeństwo żyjące kilka tysięcy lat temu myślało w inny sposób niż współcześni ludzie. To powód, dlaczego w takich księgach znajduje się zatrzęsienie zagadek. Jak powstała ludzkość? Czy pradawne księgi niosą w sobie odrobinę prawdy? To pytania, które spędzają sen z powiek naukowcom. Księga Soigi to pochodząca z XVI wieku księga magii napisana w języku łacińskim. Jeden z rękopisów należał do Johna Dee. Ten człowiek posiadał nadprzeciętną wiedzę o kosmosie, był wybitnym matematykiem oraz doświadczonym alchemikiem. W czasach swojej działalności posiadał również największą bibliotekę w całej Anglii. Po jego śmierci księga została zagubiona, prawdopodobnie skradziona. Dopiero po 1994 roku zaczęto odnajdowywać skrawki zagubionego rękopisu. Co znajdowało się w pierwotnej wersji księgi? W tym 197-stronnicowym arcydziele użyto tzw. zaszyfrowanych kratek. Szyfr jest na tyle skomplikowany, że do dzisiaj jedynie część z tekstu została rozkodowana. Mówi się, że każdy, kto w 100% odczyta zawartość księgi, po kilku dniach umrze. John Dee w celu wytłumaczenia tematyki księgi udał się w długą podróż po Europie. Starał się w nadprzyrodzony sposób zdobyć kontakt z aniołami. W tym celu miał mu pomóc słynny jasnowidz Edward Kelly. John doszedł do wniosku, że księga Soigi została objawiona Adamowi w raju. Próby odszyfrowania algorytmów potwierdziły, że księga ma dużo wspólnego z Biblią. Napisz w komentarzu świat, a w zamian przypniemy ci serduszko. Kodeks Gigas to potocznie nazywana Biblia Diabła, będąca największym iluminowanym rękopisem średniowiecza. Szacowana jest na blisko 800 lat. Waży 75 kg, a do jej stworzenia trzeba było zabić 160 zwierząt. Od lat fascynuje badaczy nie tylko pod względem rozmiarów, ale również tego, co znajduje się w środku. Naukowcy wykazali, że Kodeks Gigas prawdopodobnie napisał jeden człowiek. Oczywistą sprawą jest, że nie zajęło mu to jednego dnia. Rękopis był zapewne dziełem całego życia. Oszacowano, że pisano go przez ponad 25 lat. Księga początkowo liczyła 320 stron. Jednak 8 z nich zostało usuniętych z nieznanego powodu. Większość stron została poświęcona tekstom religijnym, traktatom historycznym oraz wiedzy medycznej. W Kodeks Gigas na jednej z ostatnich kart widnieje słynny, zajmujący całą stronę wizerunek diabła.
Zgodnie z legendą kodeks miał być stworzony przez mnicha skazanego na zamurowanie żywcem. Aby uniknąć kary, obiecał, że stworzy księgę zawierającą całą ludzką wiedzę w ciągu jednej nocy. Gdy zbliżała się północ, nie zdążywszy samodzielnie wykonać zadanie, sprzedał duszę diabłu w zamian za pomoc. Popol Vuh to księga napisana w połowie XVI wieku przez cywilizację Majów. Ten rękopis został stworzony przez jednego lub więcej anonimowych autorów. Księga opisuje m.in. powstanie ludzkości oraz historię ludu Kicze. Co jest w niej fascynującego? To, że opisuje ona powstanie świata w dość specyficzny sposób. W mniemaniu autorów księgi najpierw stworzono oceany i niebo, a następnie lądy. Nic nie było dookoła, nic nie czyniło hałasu, nic się nie poruszało ani nie przesuwało, ani nie wydawało dźwięku na niebie. To jeden z wersów opisujących początki ludzkości. W księdze zobrazowano również powstanie pierwszych istot. Najpierw pojawiły się zwierzęta, a potem ludzie z błota. W dalszej kolejności bogowie stworzyli ludzi z drewna, choć nie wyszło im to najlepiej. Nie tylko to znajdowało się w księdze, ale również zawarto w niej opowieści o królestwie Kicze i podboju hiszpańskim. Księga Urantii to dzieło o charakterze duchowym i filozoficznym. Szacuje się, że rękopis powstał w latach 1924-1955 w Chicago. To arcydzieło napisano stosunkowo dawno temu, lecz okoliczności powstania są nieznane. W mediach parapsychologicznych zaczęto wnioskować, że autorami księgi są sami przybysze z kosmosu. Księga jest podobno najdokładniejszą relacją w historii. Informacje zawarte w rękopisie pochodzą od obserwatorów metafizycznych. To przeciwieństwo w stosunku do Biblii, która była przekazywana i zmieniana przez pokolenia. Książka ma na celu zjednoczenie religii, nauki i filozofii. Kodeks Rochońca to rękopis liczący 448 stron o nieznanej treści i zapisany w nieznanym języku. W kodeksie umieszczono 87 ilustracji przedstawiających m.in. sceny biblijne, swastykę oraz symbole słońca. Naukowcy od ponad 200 lat próbują rozwikłać zagadkę jego pochodzenia, przeznaczenia oraz autentyczności. Udało im się jedynie wysunąć hipotezę, że był on zapisywany od prawej do lewej strony. W zapisie posłużono się 792 różnymi znakami. Na początku lat 60. XIX wieku jeden z naukowców zarzucił, że kodeks jest zwykłym fałszerstwem. Próbowano nawet połączyć księgę ze słynnym fałszerzem i mistyfikatorem Samuelem Nemesa. Jednak próby połączenia Nemesa z kodeksem Rochońca okazały się nieskuteczne.
Początkowo przypuszczano, że kodeks został zapisany w języku starowęgierskim, co wynikało z pobieżnego podobieństwa znaków. W późniejszym okresie wskazywano, że jest to sztuczny język. Kodeks zawdzięcza swoją nazwę dzięki zbiorom hrabiów pochodzących z Rohońca w Austrii. Manuskrypt Wojnicza to księga pokryta rysunkami, wykresami oraz niezrozumiałym pismem. Swoją nazwę zawdzięcza polskiemu antykwariuszowi Michałowi Wojniczowi. W 1912 roku wcześniej wspomniany kolekcjoner odkupił księgę od jezuitów we włoskim Frascati. Rękopis Wojnicza był, jak i nadal jest przedmiotem intensywnych badań. Do dziś uchodzi za najbardziej tajemniczy rękopisemny zabytek średniowiecza. Naukowcom nadal nie udało się rozpoznać autora, pisma oraz języka, w jakim księga została napisana. Pergamin, na którym spisano księgę, został poddany badaniom metodą datowania radiowęglowego i wykazano, że powstał on między 1404 a 1438 rokiem. W środku księgi umieszczono ponad 100 rysunków przedstawiających zioła, korzenie oraz wykresy astronomiczne. Co to może wszystko znaczyć? W mniemaniu badaczy rękopis prawdopodobnie jest księgą medycyny.